W walkach pod Narwikiem zginęło niemal 100 żołnierzy polskiej brygady, która została sformowana zaledwie kilka miesięcy wcześniej. Większość żołnierzy brygady stanowili emigranci, bądź nawet potomkowie emigrantów, którzy urodzili się we Francji. Wielu z nich znało język polski słabo albo wcale. Zostali pochowani tutaj w Håkvik, które leży u stóp wzgórz Ankenesu. Zaledwie dla kilku starczyło drewno na to, aby zrobić dla nich jakieś prowizoryczne trumny. Tuż obok polskiej kwatery spoczywają brytyjscy towarzysze broni Polaków, Francuzów i Norwegów. Tutaj akurat marynarze niszczycieli Hunter, Hardy, które 10 kwietnia 1940 roku wpłynęły do Ofotfjordu i zaatakowały Niemców, nie zdając sobie sprawy, że siły niemieckie były dwa razy większe od brytyjskich. Jak widać po napisach Known into God. Tych młodych chłopaków nie udało się zidentyfikować. Polscy weterani zapamiętali, że przy ewakuacji z Norwegii na początku czerwca 1940 roku Norwedzy zapowiedzieli im, że zawsze będą pamiętać o ofiarności polskich żołnierzy. Ci, którzy wrócili w to miejsce już po wojnie, przekonali się, że miejscowe społeczeństwo dotrzymało słowa. Na całej trasie swojej podróży znajduję tego liczne potwierdzenia. Norwedzy pamiętają o ofiarach innych narodów, pamiętają o tych, którzy chcieli pomóc obronić ich niepodległość w 1940 roku.
Trzech francuskich żołnierzy, towarzyszy broni Polaków i Brytyjczyków, którzy spoczywają tutaj na cmentarzu w Håkvik. Ksawery Pruszyński, autor książki Droga wiodła przez Narwik, był jednym z uczestników tej bitwy. Pruszyńskiego była dla mnie swego rodzaju przewodnikiem po tej całej historii. Pokazała mi jej głębszy wymiar. Nie można zapominać o tym, że ci żołnierze przybyli tutaj na pierwszą bitwę regularnego Wojska Polskiego po okropnej klęsce, która wydarzyła się zaledwie pół roku wcześniej, we wrześniu 1939 roku. Wszyscy byli w szoku i szukali przyczyn tego, co się wydarzyło. Stojąc tutaj nad grobami tych chłopaków, którzy tutaj zginęli, z których wielu nigdy nie poznało Polski, nigdy w niej nie było, przypomniało mi się, co Pruszyński napisał na zakończenie swojej książki. Coś w rodzaju testamentu.
Tym, co umarli, tym, co umierają i na śmierć idą, powiesz i musisz powiedzieć, że śmierć ich zmarnowana nie będzie.
Musisz im wdrożyć, nie słowami, ale wymową czynów, tę pewność niewzruszoną, że z ich wysiłku i męki nie Polska dawna się odradza, żywot swój przedłuża, na świat powraca, ale że oto powstaje i rodzi się Polska nowa, w której będzie miejsce dla każdego i praca dla każdego, i dla każdego za jego pracę szacunek.